Ale Majka Włoszczowska już wie, że jest mistrzynią świata. To jest koniec, to są ostatnie metry. Maja Włoszczowska po wicemistrzostwie olimpijskim, po wicemistrzostwie świata dwukrotnym, po mistrzostwie Europy, po wicemistrzostwach Europy jest wreszcie złotą medalistką Mistrzostw Świata. Maja Włoszczowska mistrzynią świata. To jest jeden z największych sukcesów polskiego kolarstwa w ogóle. Obok niej Mariusz Reiser, jej masażysta, człowiek, który rozbawia zawsze tę ekipę, też bardzo ważna postać, człowiek, który umie rozmasować każdy mięsień, też jego wielka zasługa, że Majka Włoszczowska wygrała Mistrzostwa Świata. Piękny dzień dla polskiego kolarstwa. Nie wiem, czy można powiedzieć, że w sporcie coś się należy, ale ja powiem, że Mai Włoszczowskiej ten złoty medal po prostu należał się. Słyszeli Państwo, jak kanadyjski speaker to wymówił. Maja Włoszczowska dzisiaj jest najszczęśliwszą kobietą na ziemi i ma najszczęśliwszych <laughs> kibiców na ziemi. Jest tęcza nad zachmurzoną Mount St. Anne w Kanadzie.
No i bawy już na zawsze dla Mai Włoszczowskiej, mistrzyni świata cross country. Wielka chwila dla naszego kraju, wielka chwila dla Mai, wielka chwila dla trenera Piątka, dla koleżanek z kadry, dla całej ekipy. Popatrzmy na tą chwilę, jak Maja się cieszy w tej chwili.